Dobra, praktycznie zaczynamy dzisiaj naszego tripa na Dolny Śląsk. Witam Was serdecznie, UrbexProjekt z tej strony. Czekam jeszcze na oczywiście Sebę. Sebę poznaliście już w poprzednich odcinkach. Ja oczywiście jestem tutaj już spakowany. Wszystko mamy zabrane.
Cześć.
<laughs> Dobra, to co? Pakujemy się i lecimy, nie?
Tak jest.
Przed nami pięć godzin jazdy co najmniej. Po drodze oczywiście zahaczymy kilka miejscówek. Mamy godzinę szóstą czterdzieści, także za chwilkę ruszamy. Seba jeszcze skoczył po jakieś picie na drogę. Na pewno czeka nas kilka przystanków. Oczywiście będziemy sobie śmigali przez Poznań, Leszno, Głogów, Legnicę i do Wałbrzycha. Zatrzymujemy się w Szczawno-Zdrój. No i tam oczywiście z tamtego miejsca będziemy sobie zwiedzali różne opuszczone obiekty.
Koleś w naszym wieku, bezdomny.
No, powiem wam, Grudziądz jest pełny takich ludzi właśnie, pełno ludzi bezdomnych. Mamy soczek pomarańczowy, ustawiamy sobie nawigację i będziemy mogli śmigać, także najpierw polecimy w stronę, że tak powiem, pewnego opuszczonego domku i stamtąd będziemy się już kierowali prosto, podejrzewam, na Legnicę.
Lecimy.
No co, już mamy kawałek drogi za nami, yy, mamy godzinę, już wam mówię, ósma pięćdziesiąt cztery. No i co, chyba zrobimy sobie pierwszy postój, jakieś, jakieś siku, zjemy sobie hot doga i będziemy śmigali dalej. Tak jak już wspomniałem, na pierwszy ogień, na pierwszy ogień pójdzie pewien opuszczony domek, ale najpierw, najpierw chwila postoju. Zjemy sobie jakiegoś hot doga i będziemy, będziemy śmigać, nie? Jak widzicie, do celu mamy jeszcze godzinę szesnaście, osiemdziesiąt pięć kilometrów, także już niedaleko. Pochwalę się tak po cichutko, że dwudziestego pierwszego marca trzydzieste ósme urodziny będę obchodził. Seba oczywiście za miesiąc, także <laughs> nie wiem, chyba może zrobimy jeszcze jednego tripa.
Może.
Co by tu sobie zjeść? Właśnie dotarliśmy do pierwszego miejsca, jakie sobie założyliśmy. Będzie to opuszczony dom oczywiście. Kolejne odcinki, które będą się ukazywały, będą z innych miejsc, także mam nadzieję, że się nie gniewacie, że po raz kolejny domek, ale tak po prostu chciałem rozpocząć tą wyprawę. Mam nadzieję, że domek Wam się spodoba. Także co, oglądajcie. Próbujemy się dostać najpierw do samego domku, nie?
Już widzę jakąś studnię tutaj na podwórku. No, ci powiem. Jest głębokość, nie? <laughs> O kur... O ja jego. Nie chciałbym tam wpaść, nie? No to już by, po pierwsze, byś sobie nogi połamał, nie?
Co ty po tobie?
To pierwsze. A druga sprawa. <laughs> Cię nie usłyszał stąd, nie?
Co ty?
Dzień dobry, dzień dobry. No popatrz, zobacz. Elegancko to wygląda.
Mhm. Zapowiada się ciekawie.
No. A zobacz tutaj ile pajęczyny. Także na pewno tutaj długo nikogo nie było. Może włączę lampę, jeżeli nie widać. Coś tam widać, nie? Jakąś pajęczynę.
Mhm. Mhm. Widać, widać dobrze.
Ale soczek tutaj jeszcze zobacz. Tarczy. Tutaj mamy jakąś drewnianą ozdobę. Nie, nie wiem, czy to jest zdjęcie rodzinne, ale jest naprawdę dosyć stare.
Zdjęcie, kto wie czym.
Co tu mamy? Łazienka. Wow, zobacz tutaj jaka pajęczyna hmm. wisi sobie. <laughs> Co to jest? To chyba była lampa, co?
Tak jest, na pewno.
Kinkiet. Jakieś kosmetyki. Tutaj zobacz jeszcze. Pozostałości kosmetyków. Coś tutaj zostało. Także no. A ogólnie zobacz, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na tą lampę, fajnie ona wygląda. <laughs> Oczywiście Jan Paweł drugi. Mamy wejście na strych, ale to sobie najpierw zobaczymy, co kryje się tutaj. O panie. Spójrz na to. Zobacz.
Mhm.
Jakaś kobieta tutaj musiała perukę nosić.
Mhm.
Masakra.
Bez kitu.
Ale zobacz, ile tej pajęczyny tutaj jest, nie?
No.
Pełno ciuchów, wszystko tutaj pozostawało. Licznik jest chyba już demontowany, nie?
Nowszej generacji. Nie, to jest, to jest odłączony, no.
Ale jest odłączony. Odłączony. Ale zobacz tutaj. Kurde, tutaj. Ale tu jest klimat, co?
Mhm.
Zobacz, jak dobrze zachował się ten obraz nawet.
Mhm. Czekaj, żeż był ktoś przed nami na pewno.
No to na pewno.
Drzwi, drzwiczek brakuje. Chodliwy towar.
Mhm.
Kasetony tutaj już się wszystko urywa. No ale no co, warunki atmosferyczne robią swoje, czas robi swoje. Nic nie jest, nic nie jest ogrzewane.
Tam u góry jest na, na jakiś od lichtarza pewnie coś zostało.
Pewnie tak, pewnie tak. W ogóle zobacz. Cały kredens tutaj, nie? Zobacz, nowiuszkie koszule. Wszystko tutaj jest na miejscu. Niestety nie mamy żadnych informacji, kto mógł tutaj mieszkać.
Ale widać sporo o, o papieżu.
Tak, na pewno religijne osoby. I na pewno to były starsze osoby. Zobaczcie, nawet mamy...
Patrz, jest Jan Paweł drugi.
Jest?
Mhm.
No jest taśma o papieżu.
Opłatek.
Pyralgina.
Mhm. No, czy masz tam jeszcze opakowanie?
Mhm.
Tu masz coś? Też wszystko.
A, tu pewnie od kaset.
Mhm. Tu jest jeszcze jedna.
Faktycznie, faktycznie.
Tu następna.
No i zobacz, zachowało się trochę jeszcze szkła tutaj, nie?
Mhm.
Naprawdę musiała mieszkać tutaj religijna mhm. osoba. Albo była już tak schorowana, że jest tego tutaj troszkę, nie?
Mhm.
Nie wiadomo w ogóle, kim jest ta osoba na zdjęciu.
No.
Ale myślę, że można zrobić wyjątek i pokazać to miejsce. No bo jak widać, długo tutaj nikogo nie było. Jest tutaj naprawdę pełno pańczy, nie?
Mhm. Ale faktycznie co kawałek święte obrazki, nie?
Tak. I oczywiście pogoda nam sprzyja. Mamy tutaj naprawdę niezły klimat. Tutaj również krzyż.
Może tam zobaczymy teraz.
Tutaj również mamy mały pokoik. I oczywiście pełno świętych obrazów. Krzyże. Jest tego troszkę, nie?
No.
Tutaj również jeszcze pełno szafy ubrań.
Patrz, pamiątka z komunii. Z pięćdziesiątego siódmego.
No zobacz. Nie widać akurat pewnie na materiale, także nie będziemy blurować tego. Ale tutaj zachowało się naprawdę dosyć sporo rzeczy, naprawdę.
Jeszcze jakieś końcówki ozdób, jakieś ozdoby choinkowe.
Tak.
Płytki.
W ogóle zobacz, tutaj Mhm. to jest płótno, płótno.
Płótno. Mhm. Normalnie pomalowane płótno. Fajnie właśnie takie coś się eksploruje, jeżeli coś jest, nie można coś pokazać.
Dokładnie. I tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam Dawida z kanału UrbexMasa za wskazanie tej miejscówki. Ciesz-, cieszę się niezmiernie, że mogłeś mi pomóc.
Tutaj?
No chyba wejdziemy sobie tutaj do, do kuchni, nie?
Po kolei, nie? Mhm.
No kuchnia jest już troszkę rozebrana, ale tutaj pod nami się wszystko.
No właśnie. Ojo, wszystko chodzi, nie?
Zobacz tutaj elektryczny grzejnik.
Mhm.
Także szybko woda była nagrzewana. Ale zobacz to.
Pałka do ucierania. I gliniak. <laughs>
Także można było ucierać, nie?
Tak jest.
Spójrz na taką cukierniczkę chyba, co?
Aj, no.
Cukierniczka.
O, lata.
No. Jest tutaj trochę tych staroci. Tu również mamy jakieś medykamenty. Krople miętowe. Chyba na żołądek, co? Krople miętowe.
Tak, najprawdopodobniej. Tutaj co? A.
No dużo, dużo właśnie takiego staro... Dużo staroci, nie?
Mhm.
Szklaneczki, nie szklaneczki. Ubijaczka do jajek. Czy to do śmietany. Widzisz to? Co robimy z tym?
<laughs> Wciągamy. <laughs> Cukier puder.
Cukier puder i pełno guziczków.
Mhm.
Jest tu pełno guziczków, naparstek.
Kiedyś w każdym domu takie pudełko było, nie?
O, no ja też mam u siebie, nie?
Ja tam zawsze coś.
Pełno guziczków. Cóż to mogło być?
To nie wiem, co to jest.
Nie wiadomo co.
Nie wiadomo.
Dobra, co to masz za plecami? Jakąś komórkę?
No, coś takiego a la spiżarka. Wchodź pierwszy. Ale pełno tego.
O, pajęczyny, co?
Zobacz to.
O, tutaj zobacz.
No nie wiem, nie chciałbym wiedzieć, co jest w tych słoikach, nie?
Może jakieś mózgi to
<laughs>
Mastermind? Mini Mastermind? Mistrz intelektu. Jakieś chyba domino czy coś takiego, co?
Może tak.
Termosik, zobacz.
O.
Guma arabska. Tusz. Kurde, zobacz, to ktoś, ktoś tutaj może kałamarze pisał. Ale ile tej pajęczyny, co?
No.
Masakra. Zobacz tutaj, jakie fajne narzędzia zbrodni. Co to mogło być? Do, do ciasta coś?
Może.
Tutaj taka tarka. Może ziemniaki się na nie tak schowały.
No to wygląda, nie? Od razu na jakieś fryt, na, na podobę frytek, coś takiego, nie?
Drodzy widzowie, jeżeli wiecie, co to jest, napiszcie w komentarzu. Chętnie się dowiem, do czego mogło służyć takie urządzenie kuchenne. Bo raczej to jest kuchenne, mi się wydaje.
Tak.
A to jest do pierogów, nie?
Tak. O, w miarę nowoczesne.
Tak, tak, tak.
<laughs>
No powiem ci, jest tutaj tego, nie?
Mhm.
Słoiki, to wszystko. Ale tutaj patrz, okurasy jeszcze.
Papryka.
Spuchnięte trochę, także. <laughs> Gruszka.
Tak. <laughs>
Spoko. O, tu już jakieś zwierzątka musiały pracować.
Jest żarcie, to i zwierzątka są.
Uwielbiam to, kiedy właśnie słońce tak wpada i tworzy niesamowity klimat. No coś, <laughs> coś fantastycznego, muszę wam powiedzieć. No i chyba tutaj przejdziemy już do ostatniego pokoju. Największego. No jest tutaj niezły bajzel. Ktoś musiał tutaj buszować. Mamy zdemontowaną lampę. No i oczywiście święty obraz. O, zobacz tutaj te widelczyki. Możesz pokazać? Też widzicie? To może, może jakaś to pamiątka z wycieczki. Bo tutaj, tutaj nawet widać, że są zdjęcia z wycieczek, także zobaczcie.
Może tak. Mhm.
Może jakaś pielgrzymka się trafiła.
Być może.
A tutaj na tapecie możecie zobaczyć, jak już pleśń robi swoje. I kolejne święte obrazki.
I kolejne pajęczyny.
Kolejne pajęczyny, dokładnie. Co sądzisz o tym miejscu?
Ciekawe.
Mamy tutaj również jakieś, jakieś szkło
Spójrz, płyty też z Ojcem Świętym. Wpis pocztowych numerów adresowych.
i kolejne religijne nagrania z Janem Pawłem. Naprawdę jest tutaj tego mnóstwo. Tutaj chyba mamy Biblię, o ile się nie mylę. Albo książeczka do nabożeństwa. Modlitewnik. Używałeś modlitewnika?
Yy, raczej nie.
Ile ważysz?
Yy. Nie, nie działa.
Kurde, lekki jesteś ty. dwadzieścia, piętnaście kilo tylko.
Nie jedna laska by chciała tyle ważyć.
Czekaj, zobacz ile ja ważę.
<laughs> Ale czekaj. Patrz to.
O kurde. Ty, to musiało dobrze wyglądać, co? Jak się zapaliło.
No.
Ale ktoś miał tutaj obsesję, co? Na punkcie
No. No to już
Jana Pawła i krzyży. Patrz, u mnie pokazuje ile? Jak się przychylisz na tą stronę?
osiem dych.
osiemdziesiąt prawie.
No, wtyczka zapewne.
No, jest naprawdę.
No to już w paranoję.
Ale przykryjemy to tak jak było, nie?
No.
Może ktoś celowo to zakrył.
Możesz mieć rację.
Pamiętajcie, zawsze to powtarzam. Urbex to nie wandalizm. Zostawiamy każde miejsce w... tak, jak je zastaliśmy. Tu również mamy jakieś... z termometrem nawet.
Mhm. Zobacz, ten obraz ładny, nie?
No, też, no. Także jest tego tutaj, nie?
Droga krzyżowa.
Zobaczcie, jest tutaj kalendarz dwa dziewięć dwa dziesięć. Także może być to jakaś podpowiedź, w jakich latach mogło zostać to opuszczone. Różaniec? Czy wisiorek?
Wisiorek.
Wisiorek, nie? Okej. Dobra, teraz udajemy się na strych. Zobaczymy, co tam ciekawego się kryje. Dół naprawdę zapowiadał się ciekawie i tak było. Zobaczymy, jakie fanty znajdziemy na strychu. Seba jest już u góry, zobaczcie sami. Tak. <laughs> Co tu mamy na tym strychu ciekawego? Dosyć stabilny, co?
Mhm. No tak patrzę, wiesz, bo to...
Zobaczcie, fajnie tutaj pochowane we folii są te ubrania. Dosyć stare, ciekawe płaszcze.
Patrz to.
No. Nie będziemy tego wyciągać, ale wydaje mi się, że to będzie skóra.
Nie. No.
Nie?
Taka buraczkowa, czerwonawa, no.
O, patrzcie, jaka fajna torba.
Mhm.
Aktówka. Torba listonosza to na pewno nie była. Jakieś stare okna. No jak każdy strych ma swój klimat. Niepowtarzalny. Mamy tutaj jakiś wieszak. Tak to wszystko się prezentuje. Jeśli spojrzeć w drugą stronę całkowicie. Fajnie to wygląda.
Pajęczyn pełno.
Tutaj taka miotła z, z wierzby. Jest tu trochę toreb, nie?
Mhm.
Jakaś szafa.
Stara wisząca.
Hak, na którym można się powiesić. O, zobacz. Tego nie zauważyłem. Fajna lampa naftowa. Widzisz?
Ja.
Też fajny gadżet.
Aj, pełno tych pająków.
<laughs>
<laughs> Jak to na strychu, nie?
No. Jakieś stare buciki. Ale strop jest naprawdę tutaj dosyć solidny.
Jo, w miarę kompletny.
Kurde. Tu jakiś podest. No i co?
Wszystko.
Tu chyba jeszcze tylko jakieś płytki.
Płytki? No.
Dokładnie.
Nówki sztuki.
Tam kawałek dalej porcelanka. Ale to praktycznie już wszystko, nie?
Hm.
Także stryknę tutaj kilka zdjęć i będziemy wracać na dół. Ok, wyszliśmy z domku i praktycznie teraz y, przemieściliśmy się do jednego z garaży. Także możecie sobie zobaczyć, co tu jest. Niestety nie ma tu żadnego pojazdu, ale są również tutaj jakieś artefakty. Sami zobaczcie. Zobaczcie, mamy tutaj kolejny religijny przedmiot.
Łukaszu, złote przeboje, Kiss.
O kurde, złote przeboje. Pamiętasz te czasy?
Mhm.
Ale zobaczcie, jakie to wszystko jest tutaj pokryte pajęczyną, że aż, no szkoda słów, nie? Widać, że naprawdę długo tutaj nikogo nie było.
I dobrze.
Dobra. Może przejdziemy do tego pomieszczenia obok, nie?
Mhm.
To jest chyba jakiś składzik, co?
No to wygląda.
Takie pomieszczenie, nie wiem, gospodarcze, czy kuchnia letnia. Niektórzy,
Chciałem właśnie mówić, że...
niektórzy sobie tak robili, nie? I tutaj już bez obrazów świętych. Mamy za to takiego fajnego kotka, zobaczcie. <laughs>
Ale demolka, co?
No jest demolka, naprawdę. Ludzie nie potrafią niczego uszanować, nawet jak coś jest opuszczone. Nie wiem, szkoda gadać, nie?
Jeszcze jakieś talerzyki faktycznie. No, musiała być jakaś taka...
No są talerze, zobaczcie sami. To chyba jakaś obora, co?
Ty, jakiś kurnik był ty, albo? Zobacz, grządka to na kury.
No. Oczywiście. Zobaczcie sami.
Skorupy od jaj? Jo, na pewno, zobacz, tu pełno tego było, o chuj.
<laughs> Faktycznie, masz rację.
<laughs> Kurnik,
Także... No. Ale ktoś się tutaj musiał jajkami na miejscu żywić, co?
<laughs> Chyba tak.
Albo powykluwały się pisklaki. Albo ktoś zbierał skorupki, nie wiem w jakim celu, naprawdę.
Zbierają do kwiatów różnych takich innych.
Jak widzicie, tak się przedstawia ten domek. Pokazaliśmy wam dom w całej okazałości. Pokazaliśmy wam pomieszczenia gospodarcze. No i cóż, myślę, że będziemy w tym momencie kończyć ten odcinek. Nie wiem, czy dobrze mnie widać.
Dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze mnie widać. Oczywiście, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję oraz komentarz pod tym filmikiem. My się z wami żegnamy w tej części i zapraszamy was na następną część, już prawdopodobnie z opuszczonego pałacu na Dolnym Śląsku. Także ruszamy w drogę, co Seba?
Tak jest. W drogę.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć.